Opowiadanie kryminału jest pewnego rodzaju podobne do układania pewnego rebusu i ułożenie tego tak, żeby wprowadzać pewne informacje, tak, żeby się widz jednak nie zorientował, żeby za dużo nie wiedział, żeby nie odkrył za wcześnie, o co w tym wszystkim chodzi, a jednocześnie być wiarygodnym, no to są pewnego rodzaju wyzwania zawsze dla każdego reżysera.
Tylko musimy jeszcze nadajnik przykleić na trumnę, a tak to jesteśmy fertig.
Jak chodzicie?
Krzywo!
Gdzie to jest? To jest tu gdzieś, tak?
Nie,
Tu.
Tu właśnie tu.
A widzisz? Tak idzie, tak? Tak.
Jest krzyżyk, jest ta głowa.
Tutaj, tu zaczął kopać, tak. I tu zaczyna kopać. Dobrze, tak.
Dajmy dwa szpadle, a trzeci będzie, tylko rękawiczki powinieneś mieć jakieś. Odgarniasz tą ziemię.
Zaraz, Na trzy szpadle przecież można to.
Tak.
Dlaczego nie można? Przecież
Ale o to chodzi, żeby trochę też złamać. Spokojnie, dwa szpadle, a trzeci rękami.
Dobrze, tak? Latarkę trzymaj.
Cisza! Cisza! To co, możemy?
Okej, gotowe, uwaga!
Jesteśmy w Puszczy Kampinoskiej, <laughs> chociaż według scenariusza znajdujemy się na Śląsku i trochę nam tutaj aura nie dopisała, znaczy dla pracy jest to niezłe, ale niestety nie ma śniegu. Na Śląsku był śnieg, nie wiem, jak to się zmontuje, ale w filmie jest wszystko możliwe.
Przy tym wyzwaniu, jakim są te trzy odcinki, naprawdę, które mają dosyć duży stopień trudności, a gdyby tutaj nie było porozumienia, to sądzę, że nie udałoby się cokolwiek tu <laughs> zrobić.
Za ile? 1800 tylko. No to dla produkcji. O.
Przyczepny. Aha, tak jak nadajnik.
To
Tak, a to jest nadajnik do kamery, to co my oglądamy.
Słuchajcie, Marek, jakieś oświetlenie, znaczy
Szalik zostanie?
Latarka.
latarki.
Okej, brawo, brawo! Okej, teraz w dół.
Dobra. Dzięki.
Już zamontowałeś, Jurek?
Tak, już.
Jak ty tam wejdziesz, ty zajmujesz połowę tego.
Całą.
Całą, tak?
Ja się zniję, ja się tak No co mam zrobić, no?
Ewa, może jak masz oczy?
Chodź, zobacz. Zamknięte.
Może jakieś takie, słuchaj, takie smugi po łzach, wyschnięte.
A to, Ewa. To.
No dobra.
Dobra, kamery gotowe? Sprawdźmy.
Tu jest Basia, żyje tam, wyrzuci tą rękawiczkę.
Spróbuj ją przyciągnąć.
To rękę, tak.
Żyje?
I co, jak ją przyciągnąć?
Marek, a włóż jedną nogę tam do trumny, zobacz, obok biodra.
Sprawdził tętno i się do niej najchętniej tu.
Nie, Marek, nie.
Bo jak tak zrobię, to widzicie to śmieszne, nie?
Tak, to jest bardzo śmieszne, wiesz?
Ale nie masz kurtki.
Nie masz.
Dobrze, róbmy, improwizujmy, zobaczmy, co z tego.
W zębach.
To dobrze. Byliście świadkami przed chwilą, co tu się działo. Prawie zawada Marek Włodarczyk ducha wyzionął, bo z parę razy odkopywał Basię. Nie wiadomo z jakim skutkiem, to zobaczymy na ekranie.
Dobra, jak będziesz przy monitorach, to krzyknij, to ja zamknę.
Jak miło.